Jesteśmy Invictą, czyli jesteśmy niezwyciężoną. Pomagamy naszym pacjentom, bo istniejemy po to, żeby ludzie mogli mieć dzieci i żyli dłużej zdrowo. Dla nas liczy się każdy procent skuteczności w naszym leczeniu więcej. Jak to robimy? Bo wprowadzamy różne nowe metody. Jesteśmy z duchem czasu, a nawet wyprzedzamy ten czas, opracowując własne nowe metody leczenia. Dzisiaj pracujemy ze sztuczną inteligencją. Jesteśmy jedyną kliniką w Polsce, która wspiera pacjentów w ten sposób.
Klinika Invicta po raz kolejny wspiera inicjatywę Fundacji PoMOC dla Płodności. Już drugi raz z kolei jesteśmy gośćmi niesamowitej imprezy Płodność Strefa Specjalistycznej Wiedzy. Podczas tego wydarzenia Klinika Invicta zaprezentowała najnowsze osiągnięcia w dziedzinie leczenia niepłodności. Podczas naszych wykładów nasi eksperci opowiadali o zagadnieniach z genetyki, o tym, jak szalenie istotna jest w procesie leczenia niepłodności. Również dzisiaj ogłosiliśmy nasze najnowsze osiągnięcie, leczenie in vitro nowej generacji, in vitro z wykorzystaniem sztucznej inteligencji oraz opowiadaliśmy o tym, jak bardzo istotna jest diagnostyka zarodka, diagnostyka preimplantacyjna.
Współcześnie zaczynamy coraz bardziej zdawać sobie sprawę z problemu, jakim są wady genetyczne zarodków. Problem dwojaki, problem kariotypu nieprawidłowego, problem dziedziczenia chorób genetycznie uwarunkowanych. I żeby poradzić sobie w tej sytuacji, uniknąć zagrożenia, najlepszym rozwiązaniem jest jednak diagnostyka preimplantacyjna zarodków, czyli w procedurze in vitro badanie zarodków pod kątem występowania nieprawidłowej liczby chromosomów, ale również możliwe jest badanie pod kątem występowania mutacji jednogenowych, tak zwanych chorób rzadkich, które są przenoszone rodzinnie, dziedzicznie. Takie mutacje mogą wystąpić spontanicznie, mogą być też dziedziczone, natomiast mutacje dotyczące liczby chromosomów są zawsze, zawsze mutacjami spontanicznymi. Nie ma innej metody, żeby uniknąć podania zarodka, który posiada w sobie wadę genetyczną, jak badanie preimplantacyjne. Możemy zbadać zarówno liczbę chromosomów, jak i ich strukturę, a także obecność przemieszczeń materiału genetycznego albo uszkodzeń punktowych. I tak naprawdę, po pierwsze, unikamy urodzenia chorego dziecka. Po drugie, możemy obniżyć ilość poronień, jako że podawanie zarodków prawidłowych genetycznie bardzo mocno obniża liczbę poronień. Również pamiętajmy o tym, że jest bezpieczeństwo w ciąży. Ta wiadomość, ta wiedza na temat tego, że dziecko jest zdrowe, W wielu przypadkach jest bezcenna. Każdy, kto oczekiwał na wynik badania genetycznego, wie, o czym ja mówię. Prawda? Boi się, że, że wada genetyczna jest, a tego już nie będzie w tym momencie. Zarodek jest zbadany, podany, jest zdrowy.
Anomalie genetyczne mogą być ważną przyczyną niepłodności, dlatego istotną rzeczą jest wykonanie odpowiednich badań genetycznych u każdej pary, która nie może dochować się potomstwa. Zwykle badamy badanie kariotypu, badamy geny związane z mukowiscydozą i niektórymi innymi chorobami, które mogą zaburzać płodność. Jest to o tyle istotne, że odpowiednio wykonane badania genetyczne mogą po pierwsze pozwolić wykryć taką przyczynę niepłodności, po drugie dobrać odpowiednią metodę leczenia niepłodności, jak również pozwalają uniknąć wystąpienia chorób genetycznych u potomstwa.
Dlaczego warto przyjść do Invicty? Dlatego, że jako pierwsza sieć klinik w Polsce wykorzystujemy sztuczną inteligencję w leczeniu niepłodności. Przez dziesiątki lat gromadziliśmy dane, które teraz wykorzystujemy, aby zapewnić naszym pacjentom jeszcze większą skuteczność i bezpieczeństwo. Stworzyliśmy oprogramowanie, które łączy w sobie historię trzynastu tysięcy stymulacji hormonalnych, tu prawie dziewięć tysięcy unikalnych historii pacjentek i ponad czterysta zmiennych, którymi opisywaliśmy na początku tę historię. Dodatkowo wzbogaciliśmy te dane danymi em, genetycznymi, dzięki czemu jesteśmy w stanie zapewnić naszym pacjentom jeszcze bezpieczniejsze i skuteczniejsze leczenie niepłodności.
Sztuczną inteligencję w Invicta wykorzystujemy po to, żeby było dla Państwa skuteczniej, bezpieczniej i taniej. Co to technicznie oznacza? To znaczy, że wchodząc do kliniki będziemy mogli w lepszy sposób i bardziej spersonalizowany dobrać protokół stymulacji, który zwiększy swoją skuteczność o dwadzieścia procent, o dziesięć procent zmniejszymy liczbę stosowanych leków podczas stymulacji, co spowoduje, że cała stymulacja będzie bezpieczniejsza, a ilość uzyskanych komórek jajowych będzie większa, to znaczy będzie bardziej skutecznie. Zapewne zapytają Państwo, czy trzeba się tego bać. Oczywiście, że nie. Jest to system komputerowy, który stosujemy już podczas wizyty z pacjentem, więc możemy razem z Państwem przejść przez cały proces tej stymulacji i pokazać, jak A I O działa. Więc nie wymaga to od Państwa żadnych dodatkowych kosztów, a możecie skorzystać z tego, co niesie za sobą sztuczna inteligencja i nowinki technologiczne.
Podczas dzisiejszego wydarzenia pacjenci mieli możliwość skorzystania z indywidualnych porad z naszymi specjalistami, ekspertami z dziedziny genetyki, leczenia niepłodności oraz diagnostyki.
Wspieramy naszych pacjentów, wspieramy lekarzy. Lekarzy wspieramy po to, żeby pracowało im się łatwiej, pacjentów, żeby osiągali swój cel, efekt, czyli jak najwyższą skuteczność w leczeniu. Jesteśmy niezwyciężeni, tę niezwyciężoność przekazujemy wszystkim, którzy do nas przychodzą. Zapraszamy do Invicty.